Z nami Tomasz Deja, nowy stary zawodnik G K S-u Tychy. Niezwykle udana inauguracja sezonu dwa tysiące trzynastego dwa tysiące czternastego. Wysoka wygrana z Mickiewiczem Katowice. Jak na gorąco ocenisz to spotkanie?
Pierwsze ślipki, robaczywki. No myślę, że to jest pierwsze spotkanie. Na razie póki co było łatwo, no ale zobaczymy, jak będzie dalej wyglądało. Ligę mamy dosyć długą, grupę dosyć ciężką, także no, będziemy robić wszystko, żeby wygrywać oczywiście, ale co, co, co będzie dalej, zobaczymy.
Z jednej strony udane spotkanie całej drużyny, ale również twój powrót tutaj do tyskiej hali bardzo na plus, szczególnie twoja postawa w pierwszej połowie może napawać optymizmem, byłeś najskuteczniejszym zawodnikiem drużyny.
Zawsze może być lepiej, ta, tak, taka jest moja maksyma, a to, że tyle tam punktów i tyle dobrych akcji, to zasługa większości zespołu, że stwarzali takie sytuacje dla mnie, dla zdobywania punktów.
Cel drużyny jest jasny. Kapitan zespołu Paweł Olczak mówił, że dobre spotkanie na początku sezonu dadzą wam niezbędną pewność siebie. Takie spotkanie chyba taką pewność daje.
Na pewno napawa optymistycznie, no zobaczymy, co będzie dalej. No.